Pewnie każdy z Was się zastanawia, jak zagrać w jakąś grę typu Fortnite czy jakieś Apexy na telefonie lub tablecie, który, na którym się nie da w ogóle w to grać. W tym poradniku wytłumaczę Ci, jak to zrobić. Tak więc przechodzimy do poradnika. W pierwszym kroku trzeba wejść w sklep Play i pobrać naz- aplikację o nazwie NVIDIA GeForce Now. Tutaj jest. Jeżeli ktoś chce sobie napisać, wejść tak samemu, to niech sobie wchodzi, ale w opisie będzie link do tego, do tej aplikacji. Po prostu wchodzimy w nią i instalujemy. Po prostu to jest ikoneczka zainstaluj. Ja oczywiście mam już zainstalowane, więc nie będę przynudzać i wchodzimy już na aplikację. Jak wam się zainstaluje, to będziecie mieć taki ekran. Jeżeli ktoś ma konto GeForce Now, czy Nvidia, czy jakoś tam to się tam nazywa, to wchodzimy w rozpocznij. Tutaj przekierowuje nas na jakąś specjalną stronę i tworzymy własne konto. Dołącz już dziś. Wybieramy darmowe, bo y, płatne nie trzeba. Nawet działa dobrze na darmowym, tylko jest potrzebne stałe, dobre łącze. I tutaj tworzymy konto. Ja mam już konto, więc wracam do aplikacji i zaloguj się. Dobra, ja się zalogowałem, zrobiłem cięcie, ponieważ nie chciałbym ujawniać swoich danych osobowych. Więc teraz pojawia nam się takie kółeczko, ładuje się wszystko. Zaraz powinno być wszystko. Ty w tym momencie właśnie wstaw łap, zostaw łapkę w górę wraz ze subskrypcją. O dobra, już wszystko jest. Teraz przykładowo wybierzemy, nie wiem, Fortnite. Tu się nam ładuje, czy mamy dobry internet. Za pierwszym razem zawsze tak jest. Chwilę czekamy. Kontynuuj. I teraz w tym momencie y, ładuje nam się. Tutaj piszę, jaki czas mniej więcej. Jeżeli kupimy za dwadzieścia pięć złotych y, pakiet fundatora, czy jak to się tam nazywa, to mamy od razu serwery, ale przecież minuta nas nie zbawi, czy dwie. No chyba że czasami jest bardzo, bardzo słaby internet, to nawet godzinę można czekać. To się i tak nie załaduje, więc polecam mieć stałe łącze. Polecane jest, nie wiem, napiszę w poradniku, w opisie poradnika, a jak na razie czekamy.